Proszę Państwa, jesteśmy w gościnnym miejscu naszego przyjaciela i wieloletniego współpracownika Narodowego Instytutu Studiów Strategicznych, jak widzicie Państwo, w pięknym ogrodzie. I jesteśmy w Gdyni, a ze mną jest Jerzy Kowalski.
Tak, Jerzy Kowalski.
Chciałem, żebyś coś więcej o sobie powiedział, bo o Jerzym Kowalskim mówi się, że jest złotą kartą podziemia w Gdańsku.
No, czy złotą to nie wiem. Z pewnością ja i szeroka grupa moich przyjaciół byliśmy, wydaje się nam, dosyć mocno zaangażowani w ruch niepodległościowy, w ruch podziemia solidarnościowego i wydaje nam się, że ta karta po 30 latach wydaje się nadal ważna, ponieważ bez odnowy, bez dekomunizacji, bez tych zmian, o które walczyliśmy, nie odbudujemy Polski, bo w tej chwili Polska gdzieś nam tam skręca i próbujemy znaleźć, w jakim kierunku to idzie.
Jerzy jest tu skromnym człowiekiem, bo rzeczywiście w Gdańsku miał niezwykle ważną pozycję. A dlaczego Instytut się interesuje właśnie Jerzym? Dlatego, że między innymi zajmował się niesłychanie ważnymi sprawami gospodarczymi tutaj w regionie, ale również takimi, które mają znaczenie ogólnopolskie. O ile wiem, byłeś założycielem spółdzielni właśnie, która miała tu duże znaczenie dla regionu.
Nie, byłem tylko członkiem Rady Nadzorczej Spółdzielni Usług Wysokościowych Gdańsk, która wcześniej nazywała się prawidłowo Świetlik. Spółdzielnia ta zrzeszała kilkuset działaczy antykomunistycznych. Oczywiście trudno było się ustrzec ewentualnej inwigilacji, natomiast w spółdzielni byli wspaniali ludzie.
My w Instytucie od wielu lat próbujemy przygotować projekt, który będzie projektem po kryzysie. W momencie, bo kryzys na pewno nastąpi, na pewno będzie takie tąpnięcie gospodarcze, ale istotą rzeczy jest to, się wydarzy później. I my przygotowujemy taki wielopoziomowy, na wielu poziomach projekt, który roboczo nazwaliśmy Arka Noego, która ma być taką Arką Noego dla gospodarki, dla państwa, dla Europy i świata. W kategoriach i architektury finansowej, ale również też etycznych, również też w kategoriach pojęciowych, w kategoriach edukacyjnych. Pokazanie, że w wielu obszarach dzieje się po prostu niedobrze i że ten kryzys, który nastąpi, dotknie dokładnie wszystkich obszarów. I w związku z tym trzeba przygotować projekt, który będzie pozwalał jakby przejść suchą nogą przez ten projekt.
Co będzie bardzo trudne oczywiście.
Będzie bardzo, bardzo trudne, ale właśnie w Instytucie z wieloma środowiskami, między innymi właśnie tutaj w Gdańsku, we Wrocławiu, w Poznaniu, w Łodzi, pracujemy nad takim rozwiązaniem, który i dotyczy i architektury finansowej, i kwestii pieniądza, jak i również właśnie rozstrzygnięć w tych kategoriach etyki w polityce, etyki w gospodarce, etyki w finansach, kwestii mediów, które nie powinny być mediami, które posługują się właściwie przez cały czas narracją, która jest po prostu zwyczajnym kłamstwem. To samo politycy kłamią bezkarnie. Mamy do czynienia z systemem, który przyzwala na grabież, który nie szanuje prywatnego majątku. My nawet w Instytucie pracujemy nad tak zwaną skargą wenedyjską od Wenedów, czyli od najstarszych mieszkańców naszych tutaj terenów, żeby ta skarga pozwalała każdemu obywatelowi domagać się swoich praw, które zostały utracone, że własność została zagrabiona przez zbrodnie sądowe, przez wrogie przejęcia, przez totalitaryzm fiskalny, o którym żeś powiedział, bo na przykład takie kontrole mogą u ciebie na przykład zablokować rachunek, który powoduje, no właśnie, który wygasi działalność i ty nagle
I nie tylko. W zasadzie wygasić działalność gospodarczą, bo są robione na zlecenie, na zamówienie, a nie w celach ochrony Skarbu Państwa, nie w celach wykrycia przestępstwa, tylko w celach nękania.
no właśnie.
I z tym trzeba skończyć. Więc ten rząd, ta obecna władza obiecywała nam, że pewne praktyki zostaną przerwane, ale niestety od 3 lat wydaje mi się, że wszelkie reformy zostały zatrzymane. Tak jak w wymiarze sprawiedliwości niewiele się zdarzyło, poza rotacją prokuratorów, to w tej chwili już kompletnie skandaliczne dno mamy w prokuraturze, gdzie pisząc zawiadomienie do prokuratury w sprawie grupy przestępczej, która na olbrzymią skalę narażała Skarb Państwa na straty. Sprawa zostaje po roku przerzucona do posterunku policji we Wrocławiu. I więc zadałem pytanie posterunkowemu, czy odważy się przesłuchać ministra Adamczyka. Więc no, dochodzimy do parodii. Dochodzimy do parodii wymiaru sprawiedliwości, a miało być inaczej. Ja rozumiem, że ten wymiar sprawiedliwości i prokuratura są bardzo oporne, ale tutaj w Konstytucji nie ma nic, żadnego słowa chroniącego prokuraturę, więc ją można zlikwidować jednym trzaśnięciem w pysk. Z sądem może być troszeczkę większy kłopot, ale to są rzeczy wynikające z praktyki i oczywiste. Prokuratura działa źle, prokuratura jest agenturalna, w prokuraturze nawet pani Barbara Kijanko, słynna pani z afery Amber Golda, nie siedzi. I co ta pani ma dostać uprzywilejowaną emeryturę?
Pewnie ją dostanie.
No, dlatego, że wzięła parę tabletek i zrobiła szopkę na komisji Amber Golda? No, absurdalnie. Ja tą panią 3 miesiące przed komisją widziałem zupełnie sprawną. Bo właśnie oglądałem papiery, które mi znowu skręciła, umorzyła kolejną sprawę w związku z gangiem byłego prezydenta, całe szczęście Pawła Adamowicza, którego już nie mamy przyjemności oglądać.
No, a Amber Gold w ogóle była pewną przykrywką, udawaniem, że próbuje się dotrzeć prawdy, bo tak naprawdę istotą rzeczy były jeszcze, że tak powiem, pieniądze, które finansowały Majdan, które w ogóle nie były poruszane w tym.
No, wygląda na to, że organy sprawiedliwości kompletnie sobie nie radzą tam, gdzie powinny natychmiast działać. Bo jeśli stwarza się, próbuje się robić Majdan za obce pieniądze, jeśli wyprowadza się ze skarbu, spółek Skarbu Państwa olbrzymie pieniądze, łącznie z majątkiem, i okrada się ludzi, jak w Amber Goldzie, i nikt nie siedzi, tylko są opowieści, że może ktoś będzie siedział. I mamy otoczenie, Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego i byli esbecy. Rząd PiS-u obiecywał, że rozwiąże Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, co się nie zdarzyło przez te ostatnie lata, a
No, obiecywał, że rozliczy afery i też żadnej nie rozliczył.
dokładnie. Więc tych obietnic było dużo i nadzieje społeczne były wielkie. Ale teraz jest czas na rozliczenie. Oczywiście no, szukamy rozwiązań, żeby rozmawiać, ale widać, że te rozmowy no, to jest rzucanie grochem o ścianę. Piszemy, staramy się robić to w formie cywilizowanej, próbujemy przekazać nasze opinie, ale widać wyraźnie, że im głupszy, tym bardziej awansuje, bo inaczej tego nie można nazwać. Złodziejstwo, no to już jest zupełnie inna kwestia, ale też było dużo huku, że tutaj Platforma afera, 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 ale teraz to się troszeczkę inaczej odbywa, ale nadal jest ciągłość tych złodziejskich grup, które siedzą w spółkach Skarbu Państwa. Dalej ten majątek jest zagrożony, dalej dziwne osoby są nominowane na stanowiska prezesów. I teraz jest pytanie, dlaczego tak się dzieje?
Kto chce doprowadzić do chaosu w państwie, kto chce do końca wyprowadzić majątek ze Skarbu Państwa. No mamy ostatnią transakcję, Orlen zakupił sobie Energa. Szukałem materiałów, aby zrozumieć, jaki jest cel, w czym to ma pomóc, jaki jest interes Skarbu Państwa, żeby tę operację wykonać. Mam dwie ekspertyzy na dzień dzisiejszy, z których jasno wynika, zrobione przez niezależne osoby, nie znające się nawzajem, a znające się na gospodarce, że Skarb Państwa trzykrotnie stracił. To są opinie z ostatnich 2 miesięcy. Czyli eksperci przeanalizowani dostępne materiały, no przecież no jak to jest? No to o co tu chodzi?
No tak jak transakcja odkupienia banku PKO, która też, że tak powiem, odbyła się ze stratą. My mamy mnóstwo w Instytucie przykładów, gdzie właśnie tego typu transakcje na pewno nie są zgodne z interesem państwa, gorzej nawet z polską racją stanu.
No to mamy chociaż jedną polską służbę, no bo z tego wynika, że coś się nie tak się zrobiło w państwie.
No my stawiamy tezę, że tak naprawdę nie ma polskich służb. One służą służbom innym, a z kolei te służą międzynarodowym korporacjom finansowym, które tutaj próbują przejąć nasz majątek, nasze dobra, nasze złoża i tak dalej, i tak dalej. To jest coś, czego tutaj władza absolutnie, absolutnie nie chroni. No być może będzie trzeba zrobić taki ruch, który będzie ruchem jakby obok systemu, taki, który będzie chronił ten majątek, dbał o te nasze srebra narodowe. No.
No bo jeśli ten rząd chce kontynuować pewien fragment polityki socjalnej, który oczywiście uznaję i popieram, bo to ma sens, tak? Że słabszym trzeba pomagać, ale na to muszą być pieniądze. Jeśli pozwalamy grabić w takich spółkach jak Lotos, PKS-y czy Orlen, czy no to jest około 2000 podmiotów, które jeszcze mają majątek narodowy. No to pytanie, czy ten rząd faktycznie realizuje oczekiwania społeczne, czy po prostu...
No ale w większości tych spółek Skarb Państwa nie ma 50%. Nie.
Ale są spółki, w których jest kontrola i sobie kompletnie nie radzi Skarb Państwa. To nie jest tak, że Skarb Państwa jest zupełnie bezradny. Jeśli jest niegospodarność, to nie trzeba mieć 50%, żeby rządzić. Wystarczy Korzystać z kodeksu spółek handlowych, wystarczy wprowadzać do rad nadzorczych osoby, które będą miały poza kwalifikacjami, bo podobno się wymaga kwalifikacji, poza kwalifikacjami będą wiedziały, co to jest polska racja stanu, bo wydaje się, że 90% tych podmiotów jest źle zarządzanych, a wręcz jest zarządzanych niegospodarnie i jeśli chcemy wyjść z kryzysu, to musimy nad tym zapanować, bo to jest jeden z elementów, bo spółki powinny generować przychody i zyski. I spółki powinny nam gwarantować, że ten budżet będzie nam rósł, a kolejne podmioty gospodarcze mają kłopoty. Opowieści, że <laughs> za chwilę Lotos zostanie kupiony, pytanie po co? To są proste pytania, no po co?
Znaczy, ja obawiam się, że w rządzie jest słabo definiowana polska racja stanu. Gdyby ich zapytać, co jest polską racją stanu, to podejrzewam, żeśmy się przewrócili na plecy, jakbyśmy usłyszeli, co oni na ten temat mówią.
Najgorsze jest to, że ja w 2009 roku napisałem do prezydenta Lecha Kaczyńskiego prośbę, znaczy składając gratulacje przy okazji wybrania na prezydenta, napisałem prośbę o zdefiniowanie polskiej racji stanu. I się dowiedziałem od jakiegoś doktora, nie wiem czy to agent, czy idiota, który do mnie napisał, że będzie analizował mój list. No i do dzisiaj analizuje. Zginęła setka ludzi i do tej pory nie wiemy, co to jest polska racja stanu. A prezydent jest strażnikiem konstytucji, więc wydaje się, że naturalną rolą byłoby, żeby prezydent Andrzej Duda spróbował to zdefiniować. Bo może wokół tego by powstała Polska.
Jerzy, no bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę. Myślę, że ją będziemy jeszcze kontynuować. No cóż, no, zobaczymy, co się wydarzy w sobotę. Jeżeli to będzie wyglądało tak, jak żeśmy to opowiedzieli przed chwilą, to wydaje się, że karta prezydenta Dudy, a za chwilę PiSu, będzie kartą zamkniętą. Zobaczymy, co się wydarzy dalej. No, będziemy to obserwować i będziemy to oczywiście komentować. Państwu bardzo dziękuję za uwagę. Bardzo proszę, subskrybujcie nas i tradycyjnie życzymy Państwu miłego dnia.
Do widzenia.
Do widzenia Państwu.